Poniedziałkowy wieczór w Szkole Podstawowej imienia Maksymiliana Marii Kolbego w Karolewie odbyły się jasełka bożonarodzeniowe, które zgromadziły liczną widownię. Przedstawienie zostało wykonane przez uczniów szkoły wraz z nauczycielami.
Piękne przedstawienie, wspaniała scenografia, młodzi aktorzy i historia, historia o narodzeniu Pana Jezusa.
Nasze jasełka są taką wieloletnią tradycją, e, właściwie chyba najważniejszym wydarzeniem e, w całym roku. Staramy się zaprosić gości z całej naszej gminy Pniewy i wspólnie przeżywać ten czas.
Młodzi aktorzy zaprezentowali historię Jezusa od narodzin aż po śmierć. Nie brakowało wzruszających dialogów oraz kolęd i pastorałek śpiewanych przez najmłodszych.
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli.
Te dzieciaki dzisiaj stopiły lód, który przez cały rok hodowaliśmy w naszych sercach. Udało im się to zrobić. Wielki szacunek za to, co zrobiły dzisiaj. No i to przesłanie takie najprostsze, że jeżeli chcesz być bogatym, trzeba wszystko rozdać biednym. Jeżeli chcesz być blisko Boga, trzeba pomagać innym. Jeżeli chcesz być pierwszy, trzeba być ostatnim. Tak naprawdę dzisiaj bardzo dużo wrażeń, bardzo dużo przemyśleń i mam nadzieję, że przez ten rok będziemy się do nich stosować.
Drodzy mieszkańcy, na ten nowy rok, na święta Bożego Narodzenia życzę Wam zdrowia, spotkań w gronie rodzin, odpoczynku od tej codziennej gonitwy i samych sukcesów w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.